Gasimy ogień, rozpalamy serca. Straż Pożarna na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Koninie. Co przygotowaliście?
Dzisiaj przygotowaliśmy dwie atrakcje. Tutaj mamy nasz mobilny symulator zagrożeń pożarowych. To jest tak zwany inteligentny model domu jednorodzinnego, który obrazuje nam różnego rodzaju zagrożenia, które występują w naszych prywatnych domach mieszkalnych, tam gdzie czujemy się najbezpieczniej i dość często zapominamy o potencjalnych zagrożeniach. Drugim elementem jest samochód ratowniczo-gaśniczy, który stoi przed galerią. <coughs> Przepraszam. Tam zapoznajemy z pracą strażaka oraz ze sprzętem, który jest na naszym wyposażeniu.
Powiedzcie, pewnie dzieci mocno zainteresowane tym, co tu dzisiaj
Tak, zwłaszcza dziewczynki, bo mówią, że bardzo fajny domek dla lalek. Ale ten domek nam tu właśnie obrazuje różnego rodzaju zagrożenia. Możemy teraz pokazać pokój dziecka. Dziewczynka bawi się zapałkami. Widzimy, zaczyna się palić pościel. Oczywiście, jak się pali, mamy bardzo dużo niebezpiecznego wtedy dymu, tak, który jest bardzo toksyczny, niebezpieczny. I uświadamiamy dzieci, co robić, żeby do tego zagrożenia nie doszło, ewentualnie co zrobić, jeżeli do tego zagrożenia już dojdzie.
No i zbieracie kasę do
I przy okazji zbieramy, wspieramy finał. Bardzo szczytny cel, ponieważ w tym roku onkologia dla naszych najmłodszych. Zachęcamy do wrzucania, czy u nas, czy u wszystkich po kolei tych pieniążków.